Oto fajne, małe, sprytne urządzenie do skurowania kabli. Tu jest taki mały nożyk. Zaciskamy, lekko nacinamy, przeciągamy, dociskając lekko. No i jak nie chce się otworzyć, ja lekko biorę nóż i nożem to robię. O. Roz, rozchylam. Jest rozchylone. Otwieramy i wyciągamy kable. I mamy takie kabelki eleganckie. A co dalej robię? Tu jest taka do przewodów chyba. Wkładam po prostu i po kawałku skubię. I ściągam po kawałku. O. I następny. I, i tak aż oskuruję cały.